Cześć Lowlasy, tu Aleks. Dzisiaj zapraszam Was na 5 dziwnych faktów o Danii. To jest część już kolejna mojej serii 5 dziwnych faktów o Danii. Jest już kilka innych filmików na ten temat, tak więc jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, postaram się zostawić Wam je wszystkie w opisie na dole. A teraz zaczynamy z 5 kolejnymi faktami. Pierwszy dziwny fakt jest taki, że tak jak u nas w Polsce wszyscy tak naprawdę narzekają na politykę i na to, co się dzieje w Polsce, tak tutaj w Danii tego tematu unika się jak ognia. Oczywiście nie wszyscy są tacy sami, ale Duńczycy nie powiedzą słowa złego na swój kraj. Tutaj panuje naprawdę bardzo wysoki poziom patriotyzmu i wszyscy kochają swój kraj, wszyscy kochają polityków, wierzą w to, co oni robią, nie ma czegoś takiego, żeby oni im nie ufali. Oczywiście zdarza się kilku przeciwników danej partii czy danych działań rządu, ale tak naprawdę jest to niewielka część i zazwyczaj takie osoby, z którymi rozmawiam, to są zazwyczaj jakieś takie odłamki dziwne <laughs> społeczeństwa. Ja już Wam kiedyś o tym wspominałam, ale tutaj na przykład jeżeli ktoś ma urodziny, jeżeli jest komunia, jeżeli jest ślub, obojętnie jakie takie wydarzenie rodzinne nawet, szczególnie urodziny, po prostu na stole, przed wejściem do domu, wszędzie, nawet na budynkach, po prostu są rozwieszane flagi duńskie. Macie tort urodzinowy, a w niego jest wbita flaga duńska. Tutaj naprawdę się ceni swój kraj i rzadko się mówi coś złego na jego temat. Kolejny dziwny fakt o Danii jest taki, że natura jest naszym przyjacielem i nigdy natura nie będzie przeszkodą do niczego. Jak tutaj przyjechałam, było to dla mnie bardzo dziwne, jak ludzie organizowali i mieli plany na różne wydarzenia, które działy się na przykład na zewnątrz. I przyszła, dajmy na to, wielka, wielka burza, ogromny wiatr. To słuchajcie, w Polsce takie rzeczy by się, nie wiem, albo odwołało, albo przeniosło, albo się przeczekało. Nie, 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 nie w Danii, słuchajcie. Tutaj czy burza, czy deszcz, czy słońce, czy upał, po prostu pogoda naprawdę nigdy nie jest przeszkodą do niczego. Nieważne, że pada i wieje i po prostu wszyscy są dajmy na to w krótkich spodenkach i krótkich koszulkach. Co tam? Idziemy, robimy biwak, idziemy, robimy ognisko, robimy grilla, gramy w tą piłkę nożną, robimy ten turniej. To w ogóle nie jest naprawdę przeszkoda. Oni są tutaj przyzwyczajeni do takich zmian temperatur. Tak samo jak się wysyła dzieci do przedszkola, trzeba im dawać strój na każdą pogodę. Zazwyczaj to, co się widuje tutaj w przedszkolach, to jest to, że dzieciaczki mają na sobie po prostu takie kombinezony, jakie my nosimy, jak na przykład jeździmy na nartach. To tutaj to każdy przedszkolak ma coś takiego i to jest zazwyczaj strój, w którym się spotka właśnie przedszkolaka, ponieważ tutaj nawet przedszkolacy idą po prostu pryskać się w błocie, w kałuży, jak jest zimno. Po prostu nie zwraca się uwagi na to, czy jest zimno, czy ciepło, czy później dziecko będzie chore, czy nie. Nie, co tam? Było coś zaplanowane, robimy to i nie ma odwrotu. A pamiętam, jak u nas w Polsce mieliśmy na WF-ie na przykład iść biegać nad stawami czy coś, to jak padał deszcz, to zawsze były te lekcje odwoływane nad stawami, tylko zostawaliśmy w szkole. Jak już mówimy o pogodzie, to zostańmy przy tej pogodzie. Kolejny dziwny fakt jest taki, że tutaj o pogodzie można mówić, mówić i mówić. Po prostu temat o pogodzie nigdy nie jest nudny. Tak samo jak w Polsce się czasami mówi, jak się nie ma o czym rozmawiać, to się rozmawia o pogodzie i to jest takie nudne i tak dalej. To tutaj w Danii jest to totalnie normalne. Każdy uwielbia wręcz rozmawiać o pogodzie. O, kicia. Obojętnie, czy jest ciepło, czy jest zimno, każdy będzie albo narzekał na tą pogodę, albo będzie mówił, jak to jest cudownie. I tak można rozmawiać i rozmawiać, rozmawiać i nawet jak się idzie na rozmowę kwalifikacyjną, czy po prostu spotyka się pierwszy raz jakąś osobę, to zazwyczaj zaczyna się od takiego właśnie small talk i ten small talk zawsze zazwyczaj jest właśnie o pogodzie. Dziwny fakt numer 4 jest taki, że zauważyłam, że to już się zaczyna trochę zmieniać, ale pamiętam jeszcze, jak przyjechałam tutaj kilka lat temu, to byłam zaskoczona tym, jak po prostu jest tutaj cicho, jak się jedzie autobusem. I to się zmienia ze względu na to, że po prostu mamy tutaj więcej obcokrajowców, którzy zazwyczaj są bardzo głośni, ale jeżeli na przykład w autobusie są sami Duńczycy, to będzie wielka, wielka cisza w autobusie. Tak jest przynajmniej w moim mieście, w Aalborgu, że naprawdę jak się jedzie autobusem, to nikt do siebie nic nie mówi, każdy na przykład ma słuchawki w uszach, po prostu nikt się nie wtrąca w życie drugiej osoby, nikt nie chce jakby wchodzić jej na głowę, nikt nie chce jej przeszkadzać, więc zazwyczaj naprawdę wszyscy ludzie jadą i nic do siebie nie mówią. Teraz moim zdaniem najciekawszy, piąty dziwny fakt o Danii jest taki, że pewnie już sami słyszeliście o tym, że Duńczycy są najszczęśliwszym narodem na świecie, a jak nie są, to zazwyczaj są na drugim miejscu i tak już jest po prostu od kilku, kilku lat. Ale mimo to, że Duńczycy są takim szczęśliwym narodem na świecie, to tak naprawdę aż 90% ludności, społeczeństwa bierze tutaj tabletki antydepresyjne. I to jest po prostu totalnie normalne. Wszyscy moi znajomi <laughs> biorą te tabletki, wszyscy moi znajomi są na antydepresantach i nawet jeżeli pójdzie się do lekarza swojego rodzinnego i mówi się, że po prostu och, ostatnio się czuję taka nie w sosie i coś tam, no i to i to, on oczywiście będzie zadawał milion pytań, ale zazwyczaj każda wizyta, taka, gdzie zaczynasz po prostu mówić o tym, jak się źle z tym czujesz, Kończy się tym, że lekarz przypisuje Ci antydepresanty i ludzie mogą mówić o tych antydepresantach w normalnych konwersacjach, tutaj nikt się tego nie wstydzi, ponieważ każdy i tak to bierze, więc zazwyczaj takim właśnie też tematem rozmów, takim normalnym jak pogoda, to są właśnie jakie tabletki bierzesz. <laughs> Oczywiście dużą częścią tej roli jest też pogoda i to, że tutaj naprawdę jest bardzo mało słońca. No ale ja tutaj żyję już kilka lat i jeszcze nie brałam tabletek <laughs> antydepresyjnych. Wszystko jest w głowie, słuchajcie. Okej, to by było na tyle na ten filmik. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuki w górę. I ostatnio coraz rzadziej widzę Was w komentarzach, coraz rzadziej się udzielacie. Tak więc naprawdę ja uwielbiam czytać Wasze komentarze, także napiszcie mi, co o tym sądzicie. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Dajcie mi znać, czy Wy również mieszkacie w Danii, czy może chcielibyście tutaj mieszkać. Gdzie ogólnie na świecie jesteście i może napiszecie mi jakiś dziwny fakt o społeczeństwie, w jakim Wy żyjecie. I tak, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pa!